Ja jestem zaszczycona, że Olga Haller przyjęła nasze zaproszenie. Olga od ponad dziesięciu lat zajmuje się kobiecą seksualnością.
Jakie uczucia przeżywasz, kiedy odczuwasz miłość? A jakich uczuć doświadczasz, kiedy jej pożądasz? Kiedy chcesz iść z nim do łóżka, prawda? Kiedy masz ochotę na seks. Prawdopodobnie doświadczycie różnicy, że to jest jednak coś innego, że kiedy myślę, że kocham, to wzbudza to uczucie ciepła, jakiejś takiej właśnie bliskości, pragnienie intymności, żeby jednocześnie doświadczać właśnie bliskości, takiego pełnego zaufania, takiego poczucia oparcia, no to do tego potrzebujemy, budujemy to, ale jednocześnie ze zdumieniem i ze zgrozą czasem stwierdzamy, że jednocześnie tracimy właśnie ten rodzaj napięcia, ten rodzaj jakiegoś, jakiejś niepewności, ten rodzaj wyzwania, jakim, jakim jest ten obszar nieznany w tej drugiej osobie, prawda? A tak naprawdę pożądanie jest związane z tym drugim obszarem.
Myślę, że ten temat przestał być tabu właśnie na przykład dzięki działalności takich magazynów jak Miasto Kobiet.
A teraz wydaje mi się, że naprawdę dziewczyny, które wychodzą z tego wieczoru, są silniejsze i wrócą i powiedzą tak: kochanie, czekałeś na mnie.